Hello, witamy bardzo serdecznie w poniedziałek. Mamy dzisiaj ostatni dzień kwarantanny. Ja wyszłam na podwórko schować auto, bo musiałam. I teraz pokażę Wam mój super outfit. Super, nie? Super pasuje. Dobra, wyszłam na dwór właśnie, żeby schować auto i idę do ogródka, ponieważ pojawiły się krokusy. Co prawda jest to troszeczkę niewypalone, ale już są krokusiki, więc jest to oznaka wiosny. Super. W ogóle tu wychodzą wszędzie jakieś kwiatki. Oj, oj, oj. O, proszę bardzo. Ciach, ciach, super. Bardzo mnie to cieszy. Tutaj ile... O, tutaj hiacynty. Super. Tutaj też wchodzą kwiatki, tulipanki. O, tutaj jakiś hiacynt. <laughs> Fajny. Super, super, super. Bardzo mnie to cieszy. Lubię takie kwiatki. Oznaka, że idzie wiosna. Super. Jest dosyć chłodno, nie powiem, że nie, ale przyjemnie jest wyjść na dwór chociaż na 5 minut. Jest ładne niebo, fajnie, fajnie. Czuć wiosnę. W związku z tym, że właśnie kończymy tą kwarantannę, to mam takie postanowienie, nazwałabym je wiosennym. Mianowicie muszę sobie troszeczkę podreperować płuca, że tak powiem. I postanowiłam, że po prostu od jutra będę chodzić sobie na jakieś spacery niedługie, bo ja ogólnie chodzić nie lubię, ale po prostu, żeby trochę pochodzić na świeżym powietrzu i właśnie, żeby się trochę dotlenić i rozchodzić, bo przez te 2 tygodnie tak naprawdę to non-stop siedziałam albo leżałam. Mało co chodziłam i robiłam. <clears throat> Teraz w ostatnich dniach trochę więcej. No ale po prostu, żeby to wszystko rozchodzić jakoś, no i żeby jakiś ruch wprowadzić i dotlenić się, to postanowiłam, że od jutra po pracy, gdzieś po 17 będę zaczynała. Zaczynam i będę chodzić. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. Trzymajcie kciuki.
No i tak, mamy ostatni dzień kwarantanny. Bartosz jutro wraca do pracy. Ja pracuję akurat w tym tygodniu zdalnie, więc do pracy nie idę, w sensie takim fizycznym, ale normalnie pracuję. Tutaj jest moje stanowisko i normalnie pracuję i wszystko robię, to co mogę, to robię. I szczerze powiedziawszy, po dzisiejszym dniu mega zmęczona i naprawdę do 11 to miałam taką werwę, ale już później nie. Później już po prostu takie, już taka byłam zmęczona, zniechęcona. Nie wiem, mam nadzieję, że to nie potrwa tak długo, bo ja tak normalnie mam, a jakbym tak miała mieć jeszcze bardziej przez tego koronawirusa, to chyba się załamię. Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie we wtorek. Mamy dzisiaj wtorek, wtoreczek i słuchajcie, dzisiejszy dzień pracy to była jakaś katastrofa. Cholernie ciężki, cholernie trudny i mam po prostu serdecznie dość. <clears throat> Kwarantanna nam skończyła się wczoraj, dzisiaj, słuchajcie, była piękna pogoda. Moment, przez moment, przez nawet wyszłam, słuchajcie, sobie na podwórko i było 11 stopni, więc było naprawdę super. No ale oczywiście już się schrzaniła pogoda, co mnie nie cieszy, ponieważ od dzisiaj zaczynam chodzić na spacery i zaczynam robić kroki. Mianowicie mój cel na dzisiejszy dzień to jest minimum 4000, a w chwili obecnej mam pewnie z 20 kroków. Zaraz zobaczę, ile mam. 410, przepraszam, no to jest dużo. No to jest dużo, 410 kroków to jest dużo jak na chodzenie po domu. No ale okej, więc zobaczymy, jak mi się to uda. Oczywiście mam nadzieję, że się nie zepsuje całkowicie pogoda. Oby. No dobra, nic, wracam dalej.
Dobra, witam serdecznie. Zaczęłam chodzić. O kurde, powiem wam, że miało być trochę cieplej, jednak teraz się robi trochę chłodniej. No ale to nic, idziemy. Powiem szczerze, że nie chciało mi się okrutnie i dalej mi się nie chce, ale jak już wyszłam, to już jest mój mały sukces, także brawo ja. Nie widać, ale sarenki.
W czasie kwarantanny musiałam sobie znaleźć jakieś zajęcie i słuchajcie, znalazłam kolorowanie po prostu. I siedzę i non stop klikam, wiecie, ile ja tego już pokolorowałam, nie macie pojęcia. Pokazują wam się cyferki i po prostu tymi cyferkami malujecie. No jest tak to wciągające, że to jest głowa mała, naprawdę.
Bartuś robi sobie am. Jakieś niedobre. Do mnie przyszła paczuszka z Zebry. Teraz otworzymy. Co tu jest? A dzisiaj też idę na spacer. Byłam wczoraj na spacerze. Idę sobie spoczko fajnie. Jak mi coś pstryknęło w biodrze.
Boli cię dalej?
No.
Mm.
Dalej mnie boli, naprawdę. No nie boli mnie tak mocno jak wczoraj, ale boli mnie. Więc słabo, ale to jest wszystko przez to, że ja mam za mało ruchu. Za mało ruchu. Nie ruszam się w ogóle, nie ćwiczę. Siłownie są zamknięte, no to jak mam ćwiczyć?
Masz mało ruchu, masz.
W domu nie lubię ćwiczyć, nie lubię, nie umiem się zmotywować, ale jak chodziłam na siłownię, no to chodziłam regularnie i było widać jakieś efekty. Znaczy ja widziałam. No. A teraz dupa siad w domu, jak ta kwarantanna 2 tygodnie była, to w ogóle żarłam słodycze. Nie powinnam, ale żarłam. I co? I dupa. Dobra. Jest paczunia. Oczywiście milion papierów, no bo jak żeby inaczej. Zamówiłam sobie kremy pod oczy i do twarzy, bo moje kremy już zbliżają się ku końcowi. Dobra, tutaj mamy coś w takim woreczku. Nie wiem, co to jest. A, no tak, kredka. No bo czarną kredkę gdzieś podziałam, nie mam zielonego pojęcia gdzie. O, ale fajnie, bo jest do ostrzenia. Ja wolę te do ostrzenia, więc spoko. I tutaj mam jeszcze też kredkę z Golden Rose, cielistą, z tonami różu. Też spoko, bo też takiej kredki nie miałam, a przyda mnie się. Tak, więc ta czarna jest z Essence, a ta jest z Golden Rose. Wzięłam sobie następną gąbeczkę, bo one mi się w miarę szybko zużywają, ale widzę, że jest średnio wykonana chyba. Ale zobaczymy. Wydaje się całkiem miękka w opakowaniu. Dalej, co my tu mamy? Mamy tutaj eyeliner srebrny, bo mam złoty, mam niebieski, ale srebrnego nie miałam. Zobaczymy. O, bardzo ładny, bardzo delikatny, spoko.
Nie pachną. Włożę to w ten. Na pewno nagram jakiś film z tymi kosmetykami. Tu, o, mam cień do powiek. Tu, nie do powiek, tylko do brwi nowy, bo ten mój stary już jest, już go mam bardzo długo. I już rzeczywiście taki słaby kolor się z niego wydobywa. Tylko muszę zapamiętać, czy ja na pewno dobry kolor wzięłam. To jest ten cień z Golden Rose. 106, dobra. O, co tu wyleciało? Łomatko, co to za szajs. Także spoko, będę miała nowy. I teraz co my tutaj mamy? Krem ochronny UV. Zamówiłam sobie, żeby po prostu zacząć używać, bo moja skóra cierpi. Z Ziai krem pod oczy z witaminą E. Rozwalają mnie te pudełka po prostu. No to, no, na cholerę, zobacz, widzisz? Zobacz, takie pudełko, nie? A taki produkt. Gdzie to jest ekologia? No sam powiedz.
No karton jeszcze nie jest taki zły, nie?
No nie, no ale no ludzie, no po co to?
No to ten śliski powlekany karton, nie?
Tak.
No to nie, no to do zmieszanych to się nie nadaje chyba do papieru.
Ja nie wiem. Nie pytaj się mnie. Także to jest krem pod oczy. O Jezu! Każdy rodzaj cery dojrzałej.
Ci mojej.
Ja nie mogę, wziąłam cery dojrzałej. No dobra, no nic, no. O, ładnie pachnie. Możemy uznać, że mam cerę dojrzałą. Następna sprawa to jest też pod oczy. Mam to właśnie tylko w innej wersji i to jest bardzo fajne. Jak na moje worki pod oczami, to to fajnie tak chłodzi. I tak bardziej jakby wypoczęta była skóra z Floslek Pharma. Tylko tamten był jakiś inny, nie pamiętam z czym, a tu mam ze świetlikami i algami. Czyli powinien być taki bardziej rozświetlający. Spoko. O, i teraz mam krem Gracja. Nie znam tej marki, kolagen, czyli bardzo taki odżywczy krem. I ten krem, on był bardzo tani. On kosztował 9,89, czyli dobra cena. Nie będę go na razie otwierać, to jest na dzień i na noc. Ale ja będę go używać raczej na dzień, bo na noc mam inny. Niemniej jednak nie otwieram go na razie, bo jeszcze trochę mam poprzedniego. I tu mam drugi krem do twarzy silnie przeciwzmarszczkowy. Czy ty słyszysz, jakich ja kosmetyków muszę używać już?
No słyszę, jak je kupujesz sobie.
No.
A czy musisz używać, to nie wiem, bo nie jestem dermatologiem.
Też... No zmarszczki już mam.
Ja nie widzę.
No, bo ty jesteś ślepy, ty też masz zmarszczki. I ten też był w fajnej cenie, bo kosztuje 9,90. No. I ostatnia rzecz. Przedostatnia rzecz, przepraszam. To jest mgiełka do twarzy, bo zauważyłam, że moja woda, która jest na toaletce, jest przeterminowana i nie mogę już jej używać, więc używać będę tego. I to też było w fajnej cenie właśnie. 8,99. To spoko.
Zużywam to.
Dlaczego?
No już jest dosyć stary.
No to będziesz chciała mi kupić.
To trzeba zapisać gdzieś.
No. I wzięłam jeszcze właśnie ten podkład. Jeden. Do przetestowania. To jest z marki tej, której bardzo lubię, korektor. A mianowicie Collection. Tylko zanim ja go otworzę, to minie trochę. O! Poszło jednak szybko. Ale mały jest. Ja myślałam, że będzie większy. Wygląda po prostu jak większa wersja tego korektora. Także zobaczymy. Wzięłam odcień... Matko. Jaki ja wzięłam odcień? O, dwa. Dwójkę. Warm Ivory. Podejrzewam, że będzie trochę za ciepły, no ale na lato będzie okej. No. Także to by było na tyle. Hej, cześć, dzień dobry, witam w czwartek. Jestem właśnie po pracy i szybko sobie robię jedzonko i idę na spacer. Z uwagi na to, że jest absolutnie przepiękna pogoda i jest niesamowicie ciepło, więc zrobię sobie kilka ziemniaczków, które mi tu uciekają z dołu. Robię am i spadam. Zrobię też Bartkowi, no bo wiecie, już robię sobie to i jemu, nie? Właśnie zjadłam mój niesamowicie pożywny obiad, który składał się z kilku ziemniaczków oraz jajecznicy i surówki gotowej. I teraz tak, zjadłam i słońce się schowało.
Ja zawsze mam takie szczęście po prostu. Chcę wyjść? Nie, no i oczywiście pogoda się zepsuje. Tak samo mam z opalaniem. W tamtym roku, pamiętam, w maju jakoś chyba tak, w maju była taka piękna pogoda. I mówię, o, idę się opalać, gorąco, skwar, wiecie, słońce pali. Dobra, nasmarowałam się olejkiem, położyłam się 3 minuty. Słońce zaszło za chmurami, patrzę w niebo, chmur pełno. I weź tutaj się opalaj, człowieku. Lipa, nie? No ale dobra, teraz jeszcze, żeby sobie dopchać dupsko, zjem sobie loda. Cactus Shake Salted Caramel. Karamel. Karamel. To jest napisane karamel. Dobra, zjem sobie tego loda i będę szła. Za chwilę Bartek przyjedzie, to sobie zrobi obiadek. I sobie zje, a ja idę na spacer za chwilę. Cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w piątek. Mamy <clears throat> 26 marca i słuchajcie, pokażę Wam moje jedno z ulubionych kanapek. O, łosoś, serek almette z chrzanem, pieprz i tu mam grzanki zrobione w tosterze. I słuchajcie, na to idzie właśnie almette, łosoś. Czasami dodajemy jeszcze rzodkiewkę i szczypiorek i te kanapki są tak absolutnie pyszne. Czyli dla fanów łososia, który ponoć nie jest taki zdrowy, jak mówią. O Jezu, o, no tutaj trochę mi się za mocno spiekło, to prawda, ale to nic. Dla fanów łososia polecam te kanapeczki, bo są naprawdę absolutnie pyszne. Tym bardziej jak macie jakiś taki chleb, który nie jest już pierwszej świeżości, na przykład 2-3 dni ma, po prostu podpiec go i na to, i to jest tak absolutnie pyszne, że Proszę bardzo, i tak oto wyglądają te kanapeczki. One są naprawdę absolutnie pyszne. Musicie mi zaufać.
Aktualizacja z poniedziałku. Proszę bardzo, kurczę, jak pięknie rosną te tulipanki. Proszę. Pach, pach, jak pięknie wyrastają. Ciach. O, to jaki ładny krokusik, krokusik. Śliczny. A te to się tak rozwinęły. Pięknie. Fajnie, fajnie. Bardzo mocno powzrastały. Od poniedziałku już dużo urosły. Super.
Hej, dobra, pokazuję się Wam. Przed chwilą wróciłam właśnie ze spaceru. Od razu po zakończonej pracy ubrałam się szybko i mówię, idę na spacer, póki jest piękna pogoda, jest 14 stopni. Miałam ubraną taką grubszą kurtkę, ale krótszą i po prostu było mi mega gorąco, aż zdjęłam szalik, rozpięłam kurtkę, bo naprawdę pogoda jest absolutnie przepiękna. Widzieliście też przed chwilą te krokusiki, które tak słodko się rozwinęły od poniedziałku. No, wiosna pełną parą, naprawdę. Mama też wsadziła bratki, więc wiecie, kwiatki, kwiatuszki, no uwielbiam. No, teraz piję sobie wodę. Wstawiałam już zupę, żeby Bartkowi się rozgrzała dobrze ta zupka. Ja już jadłam, bo jadłam przed... No jadłam pod koniec pracy. Po 14 właśnie jadłam zupkę, żeby móc od razu po pracy wyjść na spacerek. Także super. Szczerze powiem Wam, że słabo jest u mnie z tą kondycją i męczę się okrutnie, jak idę jestem na tym spacerku. Póki co staram się robić ponad 4000 kroków. To nie jest dużo, ja wiem. Ale też za chwilę jedziemy do Torunia. Wiecie, i nie chcę po prostu przedobrzyć. O. No, odezwę się potem. Kurde, taki wielki garnek gotowałam po prostu jakby, ja nie wiem, miał wyżywić pięcioosobową rodzinę. No ale oczywiście jest po to, żeby po prostu Bartek miał co jeść później.
A co to się stanęło?
Nie wiem. Nie wiem, popsuło się.
O, patrz, jaki fajny jest ten fotel. Ale jaki drogi. Jesteśmy w Makro i Bartek nakupował najgorsze rzeczy ever. Naprawdę. Alkohol nie dla nas. No. Jesteś dumny z tych słodyczy? A, piszesz coś tu.
Bo ta aplikacja, kurde, zawsze się wylogowuje. Bez sensu.
To ja. Tu Pimpek.
Siemaneczko. W sobotę. Mamy godzinę w pół do 11, a ja już wracam z mojego spaceru. Dzisiaj w ogóle mega szybko się obudziłam. Ale to wszystko przez to, że miałam źle ustawiony budzik. Miałam budzik ustawiony na 7:15. Znaczy myślałam, że on na 7:15, się okazało, że on na 6:15. I jakoś już potem stwierdziłam, że a nie, idę już spać. Wzięłam telefon, zaczęłam coś tam oglądać. Dałam zdjęcie na Insta i mówię, dobra, wstaję. I wstałam, wstawiałam od razu pranie, zaczęłam trochę sprzątać. Przy okazji obudziłam Bartka. Hehe. I wstał też, porobił porządki w tym, co miał porobić. No i teraz wracam z mojego spaceru, ponieważ byłam zaprowadzić rower do naprawy, bo w tamtym roku w ogóle nie jeździłam rowerem, co było ogromnym błędem, zdaję sobie z tego sprawę. No ale zaraz już to naprawiam, więc będę na pewno jeździć rowerem. No i na pewno wy to będziecie też widzieć.
Dobra, zaczynam sprzątać ten mój samochód, bo po prostu jest taki syfilis, że to jest głowa. Wstyd nad wstydem, znalazła się rękawiczka. Te, o Jezu, tam, tu, po prostu tragedia, tragedia, jaki on jest kurna brudny, zasyfiały. No nic, biorę się za sprzątanie i tyle.
Tu jest mega brudne, chyba muszę to umyć. Okej, moi drodzy, takim oto akcentem kończę dzisiejszego vloga, znaczy dzisiejszego, w sumie takiego całotygodniowego. Dzisiejszy dzień był bardzo taki, a czy dzień, no jest dopiero 15 po trzeciej, co prawda, ale pogoda się zepsuła i zaczyna padać deszcz u nas. Ja szczerze powiedziawszy, po tych krokach, bo zrobiłam dzisiaj ponad 13 tysięcy, to jest moim rekordem od września. Także bardzo się cieszę. Widzicie, wrzesień 2020, mamy koniec marca 2021, a ja mówię, że mam rekord. Tragedia. Nie, ale tak jak już mówiłam wcześniej, no ja naprawdę bardzo mało chodzę. No, także tak, użyję sobie kremu do rąk. Nawet dzisiaj się za wiele nie pomalowałam. Dzisiaj miałam nagrywać właśnie test jeszcze podkładu. Może nagram, nie wiem jeszcze. Szczerze powiedziawszy, jestem już zmęczona, bo wstałam rano, to zaczęłam tutaj trochę sprzątać, trochę posprzątałam. Teraz jeszcze wstawiałam jedno pranie, ale wtedy też wstawiałam jedno pranie, posprzątałam. Stwierdziłam, że pójdę zaprowadzić rower, zaprowadziłam rower, więc to mi zajęło też dosyć dużo czasu, no i to mnie tak naprawdę trochę zmęczyło, no bo jednak szłam pieszo.
A to nie jest tak, że wiecie, ja to mam 500 metrów od siebie, tylko jednak parę kilometrów w jedną i w drugą stronę, więc trochę się nachodziłam. Jako że nie jestem przyzwyczajona do tego, to po prostu <laughs> wszystko mnie boli. No, wróciłam, zjadłam śniadanie. <coughs> Zjadłam śniadanie, poszłam sprzątać samochód, potem pojechałam na myjnię i wzięłam się za prasowanie, bo miałam taką stertę prasowania, że to jest głowa mała, przez to, że siedzieliśmy w tej dwutygodniowej kwarantannie. To ja wszystko suszałam na suszarce w korytarzu, gdzie ja tego normalnie nie robię, bo zazwyczaj suszę to po prostu wszystko na strychu, ale żeby iść na strych, to bym musiała przejść przez mamy część mieszkania, a nie mogłam, bo jakbym miała z nią kontakt, jak ja byłam na izolacji, no to to by było kiepsko, poza tym nie chciałam jej zarazić, tak? Więc my byliśmy odizolowani od mamy, dlatego też musieliśmy sobie jakoś radzić, no i cała ta sterta tego prasowania mi się narobiła, bo prasuję u góry u mamy, bo my nie mamy żelazka. A zbieram się do kupna żelazka już kilka miesięcy, ale jakoś tak nie po drodze mi jest po prostu z kupnem tego żelazka. No, więc tyle się nagadałam, chyba trochę dużo nagadałam się w tym vlogu tygodniowym. Od poniedziałku wracam do pracy, więc do pracy w sensie takim fizycznym, że jadę do urzędu, więc będę miała zdecydowanie mniej czasu, bo będę jeszcze bardziej zmęczona, tym bardziej, jak to powiedzieć, jak jadę do urzędu fizycznie, no to wiecie, muszę wstać o 6 przed 6, bo muszę się ogarnąć i tak dalej, przez co automatycznie jakby skraca mi się czas <laughs> po pracy, bo jestem bardziej zmęczona i idę po prostu szybciej spać niż na przykład jak jestem na pracy zdalnej, bo na pracy zdalnej mogę wstać sobie o 7 na przykład, czyli mam ponad godzinę dodatkowego snu. No i jeszcze jedna sprawa, że dzisiaj w nocy przestawiamy zegarki. Co prawda na ten czas taki lepszy, bo będzie dłużej jasno, ale dla mojego organizmu gorzej, bo ja źle znoszę zmianę czasu. Dobra, skończę już gadać, bo gadam prawie 4 minuty. Trzymajcie się, do następnego. Elo!